Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, co spotkało Lexy Chaplin. Na swoim wideo w ramach Daily opublikowała wczoraj ludzi, konkretnie dwóch chłopaków, pewnie młodszych, którzy wystawali pod jej drzwiami. Pukali do jej drzwi, wystawali pod nimi. Lexy jakoś starała się sobie z tym poradzić, udawała, że jest mężczyzną, że to nie jest jej mieszkanie. Wcześniej opowiadała, jak także nie mogła wyjść nawet po jedzenie, które zamówiła, bo po prostu wystawali tam ludzie, często bardzo młodzi dzieci, nastolatki, jej fani.
Mam tutaj za drzwiami, za cienkimi drzwiami, dwóch chłopaków, obserwatorów, którzy stoją godziny, od godziny i pukają w drzwi. Co jakiś czas właśnie przychodzą obserwatorzy, obserwatorki i pukają do drzwi.
I teraz chciałabym, żebyśmy sobie zastanowili się nad tym, czy to jest okej. Bo tak naprawdę oczywiście to jest sytuacja, która spotkała Lexy, ale nie tylko ją jedną to spotyka. To jest znacznie szerszy problem i to nie dotyka tylko celebrytów i celebrytek. To jest też problem, który może dotyczyć nas wszystkich. A mianowicie takie przekraczanie naszych granic w imię rzekomej sympatii, bo nie łudźmy się, prawdopodobnie osoby, które wystawały pod jej mieszkaniem, to są jej wielcy fani, którzy ją kochają, którzy chcą ją zobaczyć, spotkać, porozmawiać z nią. I ich wyrazem sympatii jest przekraczanie granic, jest powodowanie strachu w samej Lexy. To jest mechanizm, który my znamy bardzo dobrze, na przykład z takich romantycznych historii, w których na przykład mężczyzna zakochuje się od pierwszego wejrzenia w kobiecie, idzie za nią do jej mieszkania, w ten sposób dowiaduje się, gdzie mieszka, po czym wystaje pod tym jej mieszkaniem, śpiewa piosenki. I jest to przedstawione jako niesamowicie romantyczna sytuacja. Natomiast w istocie jest to sytuacja, która stwarza zagrożenie, niebezpieczeństwo dla tej kobiety, bo ona spogląda za drzwi, za okno i widzi obcego człowieka, który na nią patrzy, który jest w nią wpatrzony, który mówi, że ją uwielbia, że ją kocha. No, nie jest to zbyt komfortowa sytuacja. Jeśli odrzemy ją z tej całej romantyczności, takiej toksycznej, niefajnej romantyczności, okaże się, że rzeczywiście jest to przekroczenie granicy. Albo kiedy umawiamy się z kimś na randkę, fajna jest randka, no ale potem już się żegnamy, idziemy do siebie. A okazuje się, że ta osoba w ramach wielkiej miłości, sympatii, dla naszego dobra, poszła za nami do mieszkania, wie już, gdzie mieszkamy, stoi pod tym mieszkaniem, patrzy na nas. Czy my w tym momencie pomyślimy, co to za romantyczny człowiek, jak w ogóle tutaj on, jak mu zależy na nim, na mnie, jak się stara. Pomyślimy raczej, Boję się, nie wiem, co się dzieje, co ja teraz mam zrobić. I tak naprawdę wszystkie te sytuacje, mimo iż czasami są przedstawiane jako wyraz sympatii, dowód miłości, to jest stalking, czyli nękanie. I jest to w prawie karane. Artykuł 190a Kodeksu Karnego mówi, kto przez uporczywe nękanie innej osoby lub osoby jej najbliższej wzbudza u niej uzasadnione okolicznościami poczucie zagrożenia lub istotnie narusza jej prywatność, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. I tu nie chodzi o to, żeby kogokolwiek oskarżać, mówić, że no jesteś zły, bo coś tam zrobiłeś. Raczej chodzi o to, żebyśmy razem zdali sobie sprawę z tego, że te obrazy, które my dostajemy często dotyczące romantycznej miłości czy jakiejś takiej sympatii, że one bywają przekraczaniem granic. Że kiedy kogoś lubimy, to niejako dostajemy pozwolenie na to, żeby przekraczać granice tej osoby, mimo iż ta osoba może nie chcieć, żeby te granice zostały w ten sposób przekroczone. I myślę, że warto, żebyśmy po prostu wszyscy razem się nauczyli tego, w jaki sposób rozpoznawać granice innych osób i w jaki sposób je respektować. Kiedy na przykład widzimy osobę znaną, celebrytkę, celebrytę w przestrzeni publicznej, to oczywiście możemy podejść, możemy zapytać, zwłaszcza jeśli wcześniej widzieliśmy u niej na stories, a jeśli obserwujemy kogoś, to widzieliśmy, że mówi, że jasne, podchodźcie do mnie, to jest fajne, i zagadać, zapytać, ale już na przykład z przytuleniem to można też zapytać. Mogę cię przytulić albo zrobić taki gest otwartych rąk i taki znak zapytania, a nie od razu wtulać się w osobę, bo po prostu nie każdy może czuć się z tym komfortowo. I to nie dotyczy tylko celebrytów, celebrytek, to dotyczy też naszych znajomych, że kiedy mamy jakiś taki odruch, żeby od razu przytulać kogoś na przywitanie, nawet jeśli kogoś bardzo lubimy, to lepiej po prostu zapytać raz i później już będziemy wiedzieć, albo zapytać, czy teraz to jest dla ciebie okej, albo czy w ogóle to jest dla ciebie okej. Ta osoba powie jasne, albo powie nie, nie czuję się z tym najlepiej. To nie będzie ofensywa, to nie będzie żadna inwektywa w nas wymierzona, że ktoś stawia granice i odmawia, tylko to będzie ustalenie zasad, którymi się kierujemy. I to jest bardzo, bardzo ważne, żebyśmy przerobili trochę tak wspólnie te lekcje, skoro nie jesteśmy tego uczeni ani w szkołach, ani przez filmy, ani przez literaturę, to zwłaszcza na przykład w Lalce, gdzie wielki stalker Wokulski jest przedstawiany jako wielki romantyk. Więc myślę, że musimy się tego po prostu uczyć nawzajem i zawsze zadanie pytania, nie tylko w sytuacji dotyczącej jakichś erotycznych sytuacji, ale po prostu zadanie pytania, kiedy się komunikujemy ze sobą nawzajem, czy mogę, czy to jest dla ciebie okej, czy mogę cię przytulić, czy mogę z tobą porozmawiać, czy masz teraz dla mnie czas, jest jak najlepszym sposobem rozwiązania właśnie takiego komunikacyjnego momentu, jakiejś niezręczności. No a wystawanie pod czyimś domem jest jednoznacznym przekroczeniem, to znaczy tam nie ma zgody, ta osoba nie wyraziła zgody, żebyśmy <laughs> wystawali pod tym domem, jakby zaprosiła nas do mieszkania, to jest wtedy okej, stoimy pod domem, no bo chcemy, żeby nas wpuściła, albo nie wiem, czekamy na kogoś jeszcze, żeby wejść razem. Normalna zupełnie sytuacja i jest tutaj zgoda. Natomiast no, kiedy osoba boi się wyjść, kiedy mówi też o swoich emocjach bardzo wprost, że to jest dla niej związane z poczuciem zagrożenia, z brakiem poczucia bezpieczeństwa, to myślę, że też warto wysłuchać tego głosu i zastanowić się, jak inaczej możemy się komunikować, w jaki inny sposób możemy wyrazić sympatię do kogoś, bo sprawianie, że osoba czuje się zagrożona, to nie jest najlepszy sposób wyrażenia sympatii i pewnie ona tej sympatii po prostu nie odczuje wystarczająco dobrze, więc zapamiętajmy sobie, nie chcę tutaj jak nauczycielka brzmieć, ale to, co ważne jest z tego komentarii, to to, że każda osoba ma prawo do tego, żeby czuć się dobrze w swojej przestrzeni prywatnej. Każda osoba ma prawo do prywatności. Każda osoba ma też prawo do tego, żeby mieć swoje granice. No i po prostu uszanujmy te granice, a jeśli nie wiemy, gdzie one się znajdują, czy coś jest okej, to po prostu zapytajmy. I tak będzie najlepiej. Mam nadzieję, że dzięki temu i Lexy, i każda z was będzie mogła i mógł się poczuć bezpieczniej, bo co? Bo nie róbmy sobie źle, zwłaszcza jeśli robimy to z sympatii, zwłaszcza jeśli się lubimy. Trzymajcie się i do zobaczenia na następnym komentarii.